Być, przede wszystkim być. To się będzie liczyło dla wszystkich polskich kibiców. I zobaczmy już na rundę pistoletową, bo z tym były problemy, jeśli chodzi o poprzednią mapę, ale teraz O C już trafia i proszę bardzo, jak Yekindar tańczy. Czas na dyskotekę, ale nie, jednak nie. Siadaj gościu, siadaj gościu, ale to Goofy usiadł. Yekindar już ma wsparcie, przewaga pięciu na trzech, teraz Polacy odpowiadają i mamy wyrównanie. Bombsite A już jest zajęty, ale hola, hola, hola. Na plecy powolutku wchodzi Patsi, ten co prawda jest mocno poobijany. W każdym razie wciąż może być sporym zagrożeniem. Teraz te kolejne wymiany, Kej w banku i Patsi indywidualnie. Mynio i Kej nie mają prawa tego zepsuć. Dokładnie wiedzą, gdzie jest przeciwnik, wiedzą, co trzeba robić. Jest podwójny pik, ale to jeszcze nam się nie kończy. Jeszcze Patsi miał czas, żeby przeładować pistolet. No tylko że tego czasu za chwilę mieć nie będzie na brojenie bomby. Nie ma defa, nie ma smoka po stronie zawodnika Liquid. I co na to Polacy? Bomba tylko dotknięta. Kej już fraguje i Nine zgarnia rundę pistoletową na decydującej mapie tego starcia. Akurat w przypadku Overpassa Liquid Big, O C no miał szesnaście eliminacji. Może nie był to zawodnik, który jakoś się błyszczał, ale w tej rundzie no bez Yekindara, być może za chwilę bez Patsiego będą zawodnicy Liquid. Mynio chyba przypomniał sobie te czasy Vertigo, przypomniał sobie to, co robił na poprzedniej mapie, bo to jest kolejne dobre wejście od tego gracza. Zobaczmy, dwa trafienia od niego, dwa również podczas rundy pistoletowej. I wydaje się, że zagrożenia ze strony Liquid już nie będzie. Nie ma defa, nie chcą tego odbijać, zatem Patsi przechodzi niezauważony. Za chwilę pozna pozycję bomby i za chwilę też Mynio może bardzo mocno się zdziwić. Na razie jednak to Rainwaker się zdziwił, ale proszę, Patsi jest na plecach. No i pytanie, jak Polacy będą chcieli odbić ten ładunek, bo sytuacja jest niekomfortowa.
Rzeczywiście w momencie, w którym pojawił się Patsi, pojawiły się problemy, których chyba nie jesteśmy w stanie na razie rozwiązać, lecz teraz Kay na szczęście łapie Yekindara. No ale pojawia się jeszcze w tym wszystkim N A F, a Patsi do tej pory był skuteczny. Hades na szczęście z pierwszą minacją, ale przede wszystkim też i z możliwością podniesienia paczki. Chociaż Ozzy, jeżeli przedostanie się szybko na banan, to na pewno będzie miał okazję tutaj poprowadzić swoją defensywę, ależ fatalnie to wszystko się złożyło.
A to nie zawsze się zdarzało w tym spotkaniu. Przecież nieraz mówiliśmy, że Nine ma na przykład osiem punktów z rzędu, ale kasy tam brakuje. Tutaj Liquid ma sześć z rzędu i zawodnicy mają po jedenaście tysięcy. No wyjątkiem jest Rainwaker, ten akurat ma z tym problemy, ale teraz też defensywa ma problemy z bombsite'em B. Zobaczmy, Patsi niewiele widział. Polacy się budzą. Są fragi z pistoletów, jest już Kałasznikow, jest podniesione M cztery i przede wszystkim jest podłożona bomba. No teraz musi to zakończyć się happy endem, jeśli chodzi o Nine. Nie może być inaczej.
Tylko właśnie, no to też był taki sposób, prawda? To też była decyzja o tym, żeby no z takim, a nie innym wyposażeniem zagrać szybko. Tymczasem dobre granaty na bombsite B. Naf trafiony, Patsy jednak widział, że coś również dzieje się przy bananie. To powinna być informacja dla Liquid, że to może być tylko zmyłka, że tak naprawdę Nine może się rozgościć i pod B, i pod A. No teraz Killer pada na ziemię i Polacy chcą atakować na dolny B S, ale tutaj świetny błyskowy. Rainwaker wiedział, jak trzeba to wykorzystać. Teraz jednak O C nie trafia. I pytanie, ile wytrzyma snajper Liquid. Hades kasuje Kindara. O C bez szansy. Goofy to kończy.
Ale może w tej ta paczka zostanie rzeczywiście podłożona. Na razie czekamy na pierwszą eliminację. Ta po stronie Patsiego, ale na szczęście Kej odpowiada. Również Hades, bardzo mądrze, przytomnie, wiedząc jaką pozycję aktualnie ma Ozzy.
Uh.
No i tak naprawdę na bombsite A pozostaje w tym momencie tylko Yekindar, chociaż do niego już dołączają pozostali zawodnicy. Widzimy N A F też gotowy do walki, dwukrotnie. Po raz kolejny N A F, coś się tutaj najlepszego dzieje. Nine niestety wypuściło z rąk. Mam wrażenie, że tę piątą rundę ponownie trzeba o to walczyć. A walczy nie kto inny jak Hades.
Ale teraz wymiana broni, to jest tylko zmyłka. Rainwaker się na to nabiera, ale Polak nie ma czasu. Rainwaker, świetna pozycja, no już myślałem, że Harris zdąży.
Multieliminacji na taką skalę, jak to zrobił wcześniej N A F czy Yekindar, ale zaraz będziemy mieli okazję się przekonać. Patsi cały czas nieodkryty, Patsi cały czas jeszcze chce to wszystko rozegrać indywidualnie, ale pojawia się już N A F. No i w sytuacji czterech na trzech Nine będzie podkładał paczkę.
Mynio, zobaczmy, jak mu pójdzie, chociaż na razie Hades wcelowany w plecy. Tam co prawda jest jeszcze jeden z oponentów, to Rainwaker, ale zawodnik gra z pistoletem maszynowym, więc na daleko raczej za wiele, za dużo nie zrobi. Tutaj O C, wychylenie na blisko, ale Mynio nie popełnia błędu i po tym fragu zawodnicy Liquid już chyba nie będą chcieli tego odbijać. Jeszcze wychylał N A F, jeszcze wychyla się Rainwaker. No co ciekawe, jedną eliminację zgarnia w tej końcówce, ale sam oddaje życie.
Szczególnie, że coraz więcej tych błędów po stronie drużyny Liquid. E, widzimy Rainwaker, no z jedną eliminacją było gorąco, Goofy na szczęście odpowiada, ale chyba ta największa zmienna, czyli N A F, jeszcze gotowy na szorcie, aby odpowiedzieć.
No i też Yekindar, który trzyma się niedaleko tego bombsite'u. Teraz jednak Goofy z kolejnym trafieniem. Killer robi dokładnie to samo. Goofy czyści bombsite B, Nine czyści rywala spod tego B S-a. I Hades, no teraz jeszcze nie oddaje tego celnego strzału. Od razu zadbanie o dobrą ekonomię w defensywie to będzie coś, co będzie pozwalało wygrywać kolejne rundy. No niestety, Hades obrywa od Rainwakera. Pierwsze trafienie już trafia na konto Bułgara. Kylar próbuje teraz zaskoczyć, ale rywale są na to przygotowani. No i ta pistoletówka jak na razie Polakom w ogóle się nie układa. Mynio też tego nie naprawi. Przewaga pięciu na dwóch i czysty bombsite A. No wydaje się, że za moment zobaczymy kolejny remis w tym spotkaniu.
Teraz też istotne, żeby ten spokój zachować, bo Team Liquid zmienia swoje podejście do rundy. Wcześniej raczej nieco wolniejsza gra, teraz wręcz rush na bombsite B. Goofy i Mynio już padają, Kej jednak dwukrotnie przez smoke'a. No ale Polacy są tylko od strony shorta. Coraz to bliżej, Kylar również, ale ten czas ucieka. Jest teraz dorzucony smoke. I on tutaj chyba będzie jedyną nadzieją dla Polaków, ale ta bomba też jest pod kontrolą tutaj zawodników Liquid. Naf jednak sobie nie radzi, tylko że Polacy muszą się stąd ewakuować.
Podłożyć pod nogi przeciwnika.
No szkoda na pewno, że ta kolejna runda nie jest rozgrywana z karabinami, że faktycznie nie ma tutaj sytuacji, w której no Polacy mieliby szanse ogromne, ale po tych fragach od Keja no jeszcze Kylar słyszał te kroki, Rainwaker nawet go nie sprawdza. Kylar sporą niespodzianką dla przeciwnika i nie ma już czasu dla ostatniej dwójki Terro, żeby walczyć o trzynastą rundę. Nie teraz. Tak naprawdę jeszcze nie było tutaj żadnego konkretnego kontaktu. Teraz Hades wychyla po tym flash, ale na blisko jest Yekindar. Hades zaskoczony. W bombsite jednak pozostaje Kylar. piętnaście sekund na zegarze, to się da zrobić. Polacy naprawdę mają spore szanse po tych eliminacjach. To musi być runda dla Nine. Naf nawet się specjalnie nie spieszy. Czerwony zegar, czas na zachowanie broni w wykonaniu Nafa, w wykonaniu Osiego i faktycznie Nine. O tak, Goofy akurat odwrócony plecami, żeby właśnie nie oberwać flashem. Kej, oj, tu wydawało się, że będzie zaskoczony. Leci błyskowy, ale jest Goofy i to jest piękna współpraca Polaków. Znowu spora przewaga Nine, znowu coraz mniej czasu dla Liquid i chyba znowu czas na zachowywanie broni. O proszę, Hades, bardzo ładny początek, ale właśnie to jest ta runda eko, więc to musi tak wyglądać. Kylar i Hades kończą to bardzo szybko. Ten też oczywiście rozgrywa świetną mapę. No i teraz Nine nabiera jeszcze więcej pewności siebie. Kej rozpoczyna, Hades trafia. Co robią panowie z Liquid? Co robią panowie z Liquid? Bo wchodzą pod celowniki. To jest niesamowite! Teraz jednak e, flash na długą, tam na blisko wcelowany Kylar. Yekindar dosyć późno wychylał. Obawiał się chyba rywala z bombsite'u i słusznie, bo Mynio teraz się rewanżuje, ale jednak to jest trzech na trzech, to jest tak naprawdę jedna z lepszych rund od Liquid po zmianie stron, bo ostatnie minuty to przecież rundy, gdzie maksymalnie zgarniali fraga, ale teraz Kej był na posterunku i mamy dwóch na jednego. Osi kontra Goofy i Kej. Jeszcze czterdzieści sekund dla snajpera Liquid. Sam ma pełen pasek zdrowia, bomba będzie podłożona, ale Goofy i Kej już obok siebie. I teraz byle tego nie zepsuć.
Osi dobrze wcelowany, Osi, ale nie, nie będzie tej rundy dla Liquid.
Ozzy.
Dolny B S i to może być dobra decyzja. Mynio powolutku wchodzi na plecy, Kej niestety, ale teraz sobie nie radzi. Jest jednak Goofy, jest jednak Hades i przewaga po polskiej stronie. Coraz bliżej Nine tego, żeby awansować do fazy grupowej. Mynio kasuje rywala i teraz Rainwaker. Co on tutaj może biedny zrobić? dwadzieścia pięć sekund do końca, trzech na jednego, to musi być koniec, bomba daleko, Polacy tylko czekają, żeby to wykończyć i za chwilę będzie ten sukces, za chwilę Hades może zadać ostateczny cios i koń zwalony i mamy Nine w fazie grupowej Intel Extreme Masters Cologne dwa tysiące dwadzieścia trzy. Wielkie, wielkie brawa dla Polaków.